Cześć siemaneczko, z tej strony DereYanShi, a w dzisiejszym filmiku pokażę wam, co zrobić, żeby nasze mody jakby w easter eggach działały pod klawiszem na przykład F6, nie wiem, F10, mimo to, że pod tymi klawiszami właśnie macie na przykład tryb samolotowy, podgłaśnianie muzyki, ściszanie, wyłączanie dźwięku, no. Więc ja wam naprawdę to pokażę, to naprawdę działa, więc możemy zacząć. Najważniejsze to jest nam potrzebny klawisz FN. Przytrzymujemy i teraz możemy wybierać dowolne z klawiszy te F4, F7 i naprawdę to działa, tylko musicie FN trzymać i kliknąć dopiero F3 i coś takiego i po prostu dopuszczacie. To naprawdę działa. Jeśli wam działać nie będzie, to po prostu ja będę się łudziła, <laughs> żeby wam to zadziałało, bo mi to działa, więc wam też. Tak przynajmniej sądzę. Mam nadzieję, że ten poradniczek się spodobał. Może nie jest zbytnio aż taki ważny, przynajmniej z mojej strony. Ale uwierzcie mi, jeszcze planuję nagrywać inne filmiki z Yandere, tylko potrzebuję czasu, a tego czasu no nie do końca się ma. Więc no, nie będę wam przedłużać mojego gadania. <laughs> No, to na razie. Cześć. Mam nadzieję, że wakacje były udane.